Baśń żydowska, A Jewish Folktale, Obywatel świata, The Citizen of the World.
מישהו דואג, דואג לי, שם למעלה, בבדלי, כמה כוכבים והם נופלים אחד אחד.
Bóg zebrał pył do stworzenia pierwszego człowieka ze wszystkich czterech krańców ziemi. The Holy One gathered the dust for creation of the first man from the four corners of the earth. Wtedy duch życia zapytał Boga, dlaczego on tak zrobił. The Spirit of Life asked God why he did it. Bóg odpowiedział, The Holy One replied. Jeżeli człowiek przypadkiem zawędruje od wschodu po zachód, czy od zachodu po wschód, do jakiegoś innego miejsca na powierzchni ziemi i nadejdzie jego czas, żeby się pożegnać z tym światem, wtedy pył z ziemi, w którym on umrze, nie powie do niego: pył twojego ciała nie jest mój, bo ty się nie urodziłeś tu na tej ziemi. Wracaj do miejsca, skąd pochodzi pył, który został zebrany dla twojego, dla twoich narodzin. If a man should chance to come from east to west, or from the west to east, or to any place on the face of the earth, and his time comes to depart from this world, then the dust of the earth which is in that place where he dies shall not say to him, The dust of thy body is not mine, thou wast not born here in this land. Land. Return to the place whence thy dust was gathered at thy birth. I właśnie z tego powodu wziąłem pył, żeby uformować człowieka ze wszystkich czterech krańców ziemi, gdyż każde miejsce na ziemi jest domem człowieka. It is for this reason that I have taken the form man from the four corners of the earth. Every place on earth is man's home.
Więc cokolwiek się wydarzy i kiedykolwiek ten człowiek umrze, to każde miejsce jest jego miejscem spoczynku. I każde miejsce może być miejscem spoczynku pyłu z jego ciała. Po prostu powraca do Matki Ziemi. Wheresoever he happens to be when he dies, there is the resting place for the dust of his body, and there it returns to Mother Earth. Duch życia wychwalał Boga, którego miłosierdzie jest rozlane we wszystkich jego dziełach. The Spirit of Life praised the Lord, whose mercies are over all his works.
אחד אחד. אנו סובבים בשתי דרכים שונות, יום ולילה לאורכן, עייפים ורעבים ומחכים לאור, בנתיבי אבק וזמן. אנו ניפגש בסוף דרכים ושאלות, ניפגש בתום ימים רבים, בתום הרבה לילות. אני יודעת שאתה קרב עכשיו, אביב חלף, קיץ נאסף, והגשם שב.
Bye!